Cyk, patrzcie na to, cyk, cyk, gong, żniwiarz, kolejny żniwiarz, kolejny, kolejny, kolejny. Hej, hej, siemanko, ja jestem Topolo i czas zagrać w Minecraft Dungeons. Z racji tego, że ostatnio na kanale pojawiało się dosyć dużo odcinków informacyjnych na temat Minecraft Dungeons, dodatków, spekulacji, nowego Seasonal Adventures i nie tylko, czas w końcu pograć w tą gierkę i mamy tutaj codzienną próbę, misję codzienną, gdzie gracze zbierają pięć razy więcej dusz i myślę, że to będzie ciekawy odcinek na dzisiaj. Zbierzemy sobie jakieś itemki pod właśnie dusze. Mam tutaj przygotowane już co nie małe co nieco, także też się pochwalę wam ekwipunkiem. Tutaj znana kosa z czaszką z eventu halloweenowego. Mamy tutaj dodatek do zbierania dusz. Do tego zbieram sobie, ubieram sobie zbroję strażnika, też do zbierania dusz. Mam tutaj dosyć ciekawy enchant, worek dusz. Zwiększa maksymalną liczbę dusz, które można przenosić. Dodatkowo też mamy dodatek do zbierania tych dusz. Ogólnie chodzi o to, że dzięki temu enchantowi mamy o sto procent większą pulę duchów w naszym jakby ekwipunku. Możemy więcej duchów zgromadzić, przy czym potem je będziemy używać. Do tego wielokrotne uniki ze względu na to, że mam odnawiające uderzenie z wybuchającą cięciwą, też potrzebne są mi uniki, żeby jak najszybciej artefakty regenerowały się. I do tego skupienie duszy, wszystko w jednej zbroi. Tak mi się fajnie przytrafiło, a raczej ktoś mi ofiarował taki prezencik. Dziękuję bardzo za ten item. I dzięki właśnie skupieniu duszy mamy zwiększone obrażenia od duszy aż o trzydzieści procent, a naszym podstawowym damage'em będzie właśnie żniwiarz razy dwa. I w końcu będzie to odcinek, w którym będę mógł swobodnie sobie używać tych dwóch żniwiarzy, a nie tylko zawsze jeden. I to przeważnie wyglądało tak, że tych duchów dalej było za mało. No w tym odcinku wydaje mi się, że raczej nam nie braknie tych duszków. Dobra, czas zacząć. Generujemy misyjkę i widzimy się już w walce. Oj, oj, pustkowia Netheru, jak mnie tutaj dawno nie było. Dobra, lecimy. Na początek, początek będzie oczywiście trudny. Tutaj musimy się skupić na pierwszych duchach jakikolwiek, które możemy wygenerować. I tutaj też właśnie odnawiające uderzenie przychodzi mi z pomocą i wybuchająca cięciwa przeważnie. I już zobaczcie, że te duchy spływają. Naprawdę jest ich już tutaj na tyle, że mogę użyć w końcu żniwiarza. I staram się używać nie dwóch naraz, ale jednego po drugim, żeby też nie sfailować. Okej. Ciernie, tutaj musimy uważać, bo e, zobaczcie, w prawym górnym rogu mamy tak, że istnieje następująca liczba mobów z zaklęciem ciernie i to pięćdziesiąt procent z nich. Do tego kurzy jeździec, ale to raczej już mniej istotne. Mam tutaj też bardzo ważny artefakt, gong osłabienia, który właśnie osłabia mi wrogów i dzięki temu gongowi mogę zadać obrażenia aż do dziesięciu milionów z jednego żniwiarza. Słuchajcie, to jest też niesamowite. Zobaczcie, gong, cyk i wszystkie moby giną.
Pięknie. Wlatuje w spota i wszystko, wszystko rozwalamy. Szczególnie właśnie w połączeniu z tym gongiem możemy czuć się swobodnie. Oj, cyk! O to chodzi, pięknie. Dobra, trochę nadrobimy tych duchów. Zobaczcie, mamy już prawie pełny pasek z duchami. A dzięki temu, że taka nasza jakby wirtualna sakwa na duchy jest powiększona o sto procent, to możemy swobodnie używać żniwiarzy, jak nie jednego, to dwóch naraz nawet. I o to właśnie w tym chodzi. Takie ciekawe urozmaicenie na Daily Trial. Dawno nie grałem właśnie tych prób, tylko jak, jak coś to grałem sobie w Halloween albo z wami tutaj na live'ach. Ostatnio trochę mało było gameplayu, także dzisiaj takie ciekawe dosyć wyzwanie. Nigdy jeszcze nie robiłem takiego stricte builda pod duszę. Z tego co pamiętam. <laughs> Zobaczcie, jak to pięknie działa. Znaczy damage mógł być większy. Oczywiście tutaj ta kosa nie jest najlepszym rozwiązaniem w tym przypadku, jeżeli mówimy o buildzie pod duchy. Ale zobaczmy, jak to nam pójdzie w tej chwili. Nie, no nawet nie giniemy, słuchajcie. Jest całkiem nieźle. Też trzeba zsynchronizować użycie gonga i szybciutko użyć następnie żniwiarza i mamy po dziesięć milionów damage'u za jednym razem. Dobra, muszę patrzeć na mój stan yy, konta z strzałkami, żeby się nie zdziwić czasem, bo jednak odnawiające uderzenie jest tutaj kluczowe i odnawia mi wszystkie artefakty bardzo szybko. Dzięki temu mogę szybko reagować. Cyk, patrzcie na to, cyk, cyk, gong, żniwiarz, kolejny żniwiarz, kolejny, kolejny, kolejny. Elegancko. I jeszcze mamy duchy cały czas, zobaczcie. Fantastycznie, także polecam też, zerkajcie na te daily triale, bo naprawdę czasami może się trafić nietuzinkowa okazja, żeby wypróbować sobie takie buildy, które normalnie nie miałyby racji bytu. I to właśnie dlatego polecam na zerkanie, modyfikowanie tego waszego builda, używanie itemów, których tak naprawdę nie używacie na co dzień. I dzięki właśnie takim wyzwaniom, zobaczcie, co robimy. Cyk, dobra, czekajcie, czekajcie, tutaj trochę dusz muszę pozbierać. Czasami mam wrażenie, że jak nie przejdę koło tych duchów, to one jakby nie trafiają do mojej sakiewki. Albo mam takie po prostu wrażenie. Dobra, tam nie chcę iść. To sobie też ominiemy.
O nie, witherowe szkielety to jest najgorsze, co może być w tym całym netherze. Aż mam ciarki, jak sobie przypomnę, ile Ancient Hunt przez nich przegrałem. W sumie nadal mój, mój level postaci to dwieście siedemdziesiąty ósmy. I idzie bardzo, bardzo powoli. Myślę, że kiedyś zrobimy sobie jakiś power leveling. Może na live'ie. Jakiś krowi level się pofarmi. Oczywiście razem z wami, nie? Bo też jednak chciałbym to skoordynować i pomóc też wam. Razem polewelujemy sobie. O, coś mnie zatrzymało. Co mnie tak tutaj zatrzymuje w tym miejscu? Nie mogę przejść. Dziwny efekt. No okej, w sumie idzie całkiem spoko. Praktycznie nic nie muszę robić. Czasami faktycznie bywają takie momenty, w których no, trzeba się skupić i mega uważać. No ale to wiadomo, tak to jest zawsze, jak spotkamy zenchantowane moby, to musimy jednak uważać bardziej. Ale nadal mamy trzy życia jeszcze. No powiem wam, że jak na Daily Trial to idzie nam całkiem, całkiem spoko. W sumie wcześniej już testowałem sobie tego builda, żeby nie było wtopy na odcinku. I szło mi dużo gorzej, szczerze mówiąc. I to był taki ryzyk fizyk, a najwyżej nagram odcinek, w którym no niestety moby mnie pokonują, ale zobaczcie, że jak przychodzi co do czego, to jednak e, wolę dać z siebie wszystko. I jednak też zanim zaczniecie, warto spróbować na niższym levelu przyzwyczaić się do tego typu builda, bo jednak tutaj trzeba skoordynować e, ruchy, na, na przykład na klawiaturze. Jeżeli gracie na padzie, to też chodzi o to, żeby tych żniwiarzy nie odpalać dwóch naraz, bo to może być gwóźdź do trumny albo po prostu utrudnienie rozgrywki sobie właśnie w ten sposób. Okej. Dobra. Oj, ta kosa słabiutka, słabiutka jest. Dobra, mostek mamy. Ciekaw jestem, ile jeszcze przed nami. O! Pięknie. Mogło być trochę więcej mobów, na przykład creeperowe lasy. Gdyby to były creeperowe lasy, to mielibyśmy naprawdę totalny spam na ekranie. To jednak jest trochę wąsko. I nie ma tego takiego superanckiego efektu, jaki mógłby być. Ojeju, to już jest cięższe. No i spadłem. Najgorzej. To jest to właśnie, te wszystkie buildy pod uniki muszą być rozgrywane gdzieś, gdzie jest dużo miejsca. No jest, jest, pięknie wchodzi i zobaczcie, plus trzydzieści pięć duchów, nie? Tu mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć i mamy plus trzydzieści pięć, nieźle.
Też fajnie widać na dole na ekranie. No i co? To by było chyba na tyle, co? Taki szybki odcineczek, ale szybko poszło, sam się nawet zdziwiłem. Niesamowite, zobaczymy, co wylosujemy. No i też polecam wam, jeszcze póki jest ten Daily Trial, może akurat będziecie go mieli, jeżeli oglądacie ten odcinek, albo po prostu szukajcie na przyszłość i by, bądźcie w gotowości, żeby właśnie sobie zagrać. No a ja też tutaj postaram się nagrywać właśnie tego typu challenge, tak zwane challenge, właśnie Daily Trial, bo warto w to wchodzić. Zobaczcie, mamy grzmiący kołczan, dwieście pięćdziesiąty drugi level item. Może być, może być. Nie było kapitanów najazdu, o dziwo, ani jednego. Już ostatnio też właśnie bardzo rzadko widzę kapitanów. Nie wiem, co się stało. Albo po prostu mało gram, albo y, mam takiego pecha, albo znowu coś twórcy napsuli nam y, w gierce. Ale jak widać, y, żniwiarze dwa zadziałały, do tego też gong osłabienia świetnie działa w połączeniu właśnie z tymi żniwiarzami, bo daje nam takiego totalnego boosta do damage'u właśnie za pomocą żniwiarzy. Zamiast obrażeń dwa miliony siedemset tysięcy powiedzmy, mamy prawie dziesięć milionów, do tego też zbieramy pięć razy więcej dusz i to wszystko naprawdę świetnie działa. Ja się świetnie bawiłem, jeżeli chodzi o tą rozgrywkę. Zobaczcie, że w sumie zagadałem się i przeszedłem całą misję nieświadomie. Było bardzo, bardzo prosto. W międzyczasie dla wszystkich chętnych informacja, że aktualnie trwają nagrywki na Among Us. Zerknijcie na naszego Discorda, link jest w opisie. Zgłaszajcie się do nagrywek, bo możecie wystąpić na odcinkach. Zapraszam gorąco. Dziękuję bardzo za oglądanie. Na razie, siemanko i cześć!